Start. Siemanko, tutaj Boberek osiemdziesiąt siedem. Witam Was w drugim odcinku z naszej z serii Zagrajmy w Minecraft Multiplayer. Jest ze mną
Polski Polak.
i jeszcze.
Tam są dziewiętnaście jedenaście.
No i nagrywamy odcinek od razu jeden po drugim, bo mamy czas, więc ten. I odcinki, zmieniliśmy zdanie, odcinki nie będą trwały dwadzieścia minut, ponieważ mój program, który który, yy, którym nagrywam, yy, jakoś się wtedy dzielą, dzielą mi się filmiki, tak jak, chyba, tak jak, tak jak Sebastian miał.
<laughs>
Sebastian, tobie też się dzieliły filmiki, jak, jak za, nagrywałeś długo tym fra, fra, frapsem, nie?
Mi się dzieliły na trzy i pół giga.
No. No to właśnie mi też się tak dzieje, a więc możemy tylko nagrywać ten. Tam nie jest osiemnaście minut, później się filmik krócej wrzucał, będzie wtedy, może wtedy będzie więcej filmików. No.
Tomek, a czy ja coś tobie dodałem?
No.
No, lawę.
To weź ją, Tomek, wyrzuć.
Dobrze.
No i w dzisiejszym odcinku ja będę jakoś tutaj ogarniał chatę.
Już.
A
Ja będę zbierał drewno ogólnie, bo mi brakuje.
no, Tomek będzie zbierał drewno, a chyba Seba też będzie sobie budował tam domek.
<gasps> Musisz mi dawać tą
<laughs>
Dobra, Seba, przestań mu tam.
gąbkę.
Daj, daj mi to.
Przestań mu dodawać, no.
To. Idź stąd.
Co wy tam sobie dodaliście?
On mi daje lawę i gąbkę do ekwipunku ciągle.
Bo ja patrzę ten, na telefonie czy to działa. W dresie!
Działa.
Hmm, ale głupie. Głupie i fajne, mam w jaskini wodę. Jest tu zajebiście.
Który mnie bije?
Ja siedzę u siebie.
Ja nie.
Kurde, nie ma.
A ja nawet nie wiem, gdzie, gdzie ty jesteś, tak jakby.
Tomek, dasz, da, masz dre, dębowe drewno?
Nie mam świerkowe.
Ja mam.
A dałbyś trochę?
Ile?
Pół staka?
Pustego to ja nie mam.
A ile masz? Ale przerobionego, desek.
Desek to ja mam czterdzieści pięć.
A dasz?
Dobra.
No ja tu wrzucę bruk, żeby mi się tutaj przypalał ładnie, bo mi się przyda trochę na tą kość ten.
Czemu się przybliżyłeś do kamerki?
Kto?
Ty.
W jakim sensie?
Bo cię słyszę głośniej, albo mi się słuchawki podgłośniły.
E, bo mam bliżej.
Ja go słyszę normalnie, chyba to, to bym musiał słuchać.
Bo ja teraz sobie jakby, jakby ci to powiedzieć, e, przy, przy, położyłem sobie kamerkę bardziej przy klawiaturze i teraz mnie lepiej słyszycie na, prze, prze, na nagranie, tak sobie zrobiłem. W ogóle jak ta, ja, ja tak teraz mam, że to sobie tak ustawiam kamerkę.
Dobra, to jeszcze trzeba skopać.
Dobra, nie bawię się już z tymi kamieniami.
Dajesz to drewno?
Gdzie jesteś?
Tutaj u mnie w domciu. Po co ci tam ta gąbka?
No to Tomek mi postawił. A drzewo!
Seba, wiesz, jak się ją zniszczy, to ci wypadnie gąbka.
Tomek drzewo wrosło.
Idę ci, idę ci je ściąć.
Seba, weź się zostaw.
Dobra, tylko je podpalę.
<laughs>
Ty, ty tutaj robisz?
No weź no! Daj ten, daj te drewno.
Czekaj, tylko wszamię jabłko.
Co wam się stało z, z tą chatą?
Ja tu buduję. Możesz to dać normalnie.
Nie! Ja kulturalnie wychodzę przez drzwi.
Ej, ale nie ma zabierania ze skrzynek, dobra?
Dobrze.
I nie ma ciągłego mnie gdzieś tepania.
Ale ja cię musiałem tepnąć do więzienia.
Ja ci nigdzie nie tepam.
Boże, Boże, Boże. Ała.
Mhm, ciumbara, ciumbara.
Zrobię sobie dźwignię.
Dź, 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 dźwignię.
I tak, i położę ją na moim spongę. O, machaj. Machaj.
Marcha, jo, fucking.
Tomek, drugie drzewo ci wyrosło.
Wiem.
To idę je, je spalić.
A skąd masz za zapalniczkę?
Wyczaruję z nosa.
<laughs>
I czekaj. Muszę zobaczyć tylko na telefonie. Eee,
Seba, ale Bober, weź.
Co ja? Ja mu nic nie mogę teraz zrobić, no.
Powiedz mu, żeby mi przestał.
Flint and Steel. Ścignoju!
Odsuń się.
Dobra, dobra, weźcie, dobra.
On mnie ciągle bije.
Gin! Jesteś Sparta! No proszę, no skakuj.
<laughs>
Czekaj, mam drewniany miecz siły gwa... E, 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 sandala.
Sandala. Załóż sandały!
Ale weź mi daj tylko...
Masz sandała!
Wojtek, weź go ogarnij.
No ja mu nic nie zrobię, no co ty chcesz?
Sandał, gdy jest Sparta.
No weź go kiknij.
Dobra, Seba, weź już.
No już, tylko go fapnę ostatni raz. Bo cię moim...
Dobra, już.
Wojtek, weź go kiknij, ja cię błagam.
Nie mogę.
Bo cię moim koniem dogonię.
Koniem osłem!
To nie osioł, debilu.
Ty jesteś osioł.
Wojtek, no weź.
No ja nie mogę, buduję, no. Ja nagrywam.
<laughs>
Weź go do siebie tepnij.
Dobra, weźcie już, przestańcie.
No i Boże.
Dobra, weźcie już, przestańcie, dobra.
Musiałem.
Tak jest przeznaczenie, nosiciel, już ty gnoju. Który mnie skikował?
Ja nie.
Tomek?
Ale to za dużo, ty mnie bijesz ciągle, ja mam dość.
Dobra, już, przestańcie.
Były przepisy, że nie można bić.
Yy... Papara, papa.
O Jezu, command blokami mnie wali.
Nie.
Dobra, weź, Seba, przestań już.
Ale czekaj, to będzie specjalna rzecz.
No, no, no. Tylko mnie po prostu kiknie albo zbanuje.
Czy to będzie tak?
Fucking. Dobra, jeszcze mamy, jeszcze mamy dziesięć minut nagrania.
Eee, kurde.
Co?
Muszę pójść zobaczyć, jakie są kordy mojego więzienia.
Aha, tutaj źle zrobiłem.
jeden, dwa, siedem,
A, mie- miejsce odradzania.
dziewięć. Nie, musiałem zobaczyć, jakie są kordy.
Tak, w moim miejscu odradzania zrobisz.
Nie. Jeśli wcisnę przycisk na command bloku, to cię tam tepnie.
No właśnie.
Ale ty, Seba, urządzasz mi misterne plany, wiesz?
Ty, twój dom jest z drewna, więc cię mogę podpalić.
Nie, no dobra, ja tylko mówię ci, że bardzo misterne plany urządzasz.
No i ty się opisz.
Eee, nie myślałem.
Idź tam.
<laughs> Fuck.
<laughs>
No. Ty mnie tam zrzuciłeś?
Idź tam.
Dobra, weź, przestań.
Nie!
Ale ty tępy.
Nie, <laughs> uciekł mi.
<laughs>
Kurde, muszę sobie zapisać to na notatniku w telefonie.
Dobra, przestań sobie już, dobra.
No czekaj. Żebym nie musiał tam latać i tepać.
Dobra, ale weź, już graj normalnie.
No. Dodaj. Eee, jeden, dwa, siedem, osiem, jeden, minus cztery, cztery, sześć.
<laughs>
Za.
Mogę wiedzieć, co robisz?
Zapisuję sobie kordy.
Mhm.
T P.
Seba, ty tam to coś ostatnio chyba mówiłeś, nie? Tam y, o tych pluginach, nie? Na serwer.
Hmm.
I co, udało ci się coś tam wgrać, czy nie?
Nie.
A co, próbowałeś, czy jak?
Nie próbowałem.
Aha, dobra.
Odcinek.
O, trzcina.
Farmie. Fabkowo. dziewiętnaście powinno starczyć.
Musisz posiadać uprawnienia operatora w trybie kreatywnym.
No musisz mieć game moda.
Aha. Boże, i znowu muszę to pisać.
No.
Co tam klepiesz? Wyjazd mi stąd!
Przestań mnie bić!
Ci zaraz zerżnę!
Ja mam go dość!
Dobra, weź.
No to co mi niszczy? O nie, przegrałeś!
Dobra, weźcie, przestańcie.
Wojtek, weź go uspokój, ja, już to ma być normalna gra.
No ja, ja mu nic nie zrobię. Dobra, weźcie już.
Lądujesz w więzieniu!
Kotlety, ziemniaki, kartofle i buraki.
Nie, ja wychodzę.
Dobra, Seba, przestań już.
Zasłużył.
On, on zrobił whitelistę.
Nie zrobiłem.
Tak, you are on, y, you are not whitelisted on this server.
Już wyłączyłem.
Dobra, już. Spokój już.
A i dałby on mi uprzejmie opa.
Nie, bo jesteś w więzieniu.
Dobra, wypuść go już, Seba.
Ja nie jestem w więzieniu takiego.
Co ty już tam zniszczyłeś?
Drzwi!
Kurwa.
Dobra, już.
Muszę tam zabudować, kurwa.
Przestań już, Seba.
Ale ja mam dość, że on mnie ciągle tego więzienia. Wojtek, weź mi daj opa.
Ja nie pamiętam komendy na hop.
Jeśli tak ma wyglądać gra.
Tomek, czekaj, teraz będę testował.
Dobra, ale daj mi opa, bo jest...
Ale tepło cię gdzieś?
Nie.
Hmm.
Dobra, ale Seba, daj mu już tego opa i ten, dobra.
Czekaj. Hmm.
Fucking bitch, mi drewno wystarczy. Kurde, jak krzywo robię strasznie. Tomek, zrobiłbyś mi łopatę szybko?
Mm, tylko że ja mam dwa patyki, ale na pochodnie.
A, no dobra, to, to już nie rób.
Kurwa.
Bo mi Seba niestety nigdy drzewa nie da do końca ściąć.
Fuck. Ja muszę sobie to na...
Hmm, jak to działa?
Yy, Sebo, puka- po, pomóc ci z command blokiem?
Czekaj.
Nie, może niech ci pomoże.
Ona komenda. Pisz. Hmm.
Przecież ja tam zrobiłem, że ja kliknęło, tylko że mecha- poplątałem mechanizmy.
Hmm. Hmm. Hmm.
Seba!
Dwa.
Zenek umarł. U, u, u.
Kurde, ginę, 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 ginę znowu!
No, jeszcze cztery minuty, żeby się poże- do końca.
Super.
<laughs> Co ty tu robisz, Tomek? Ale patologia.
Kurwa.
No co, przebiegam sobie obok twojego, Wojtek, domku, a pod twoim domkiem jest creeper.
Dobra, chodź tu zgryzie.
Dobra.
A po co?
Tomek, masz zwykłe nieprzerobione drewno?
Nie.
Żeby mi pan tutaj poszedł, przyszedł i pomógł.
Dobrze.
Dobra, jeszcze chyba zetnę drewno, drzewo i tutaj to włożę i będziemy...
Drzewno.
Drzewo, drzewo.
E, tylko e, Seba, musisz mi dać opa.
No, Seba da ten i będziemy kończyli już powoli.
Już dowem.
E, w którym ty chcesz?
Dobra, to ja jeszcze zetnę. Ja jeszcze zetnę i będziemy chyba kończyli.
Bo w tym... Znaczy w tym pierwszym to do ciebie, w tym drugim to do Bobera.
Paczko.
A do siebie?
Już daję.
Fuck, zasrany pająk, już mnie leje.
Tomek, uważaj.
Ci ta jedna. Oj, tempa ci to, tempa ci to.
Ty, bo ci tam wyleje lawę.
A, a skąd ty masz to l? Po co ci to l?
Jakie ly? No, do losowe... Zombiak.
Do losowego gracza jest l.
A dole to...
A do l to jest określonego.
Mm, to dajmy na to gotowe. Klik. No i nie działa nawet. Nieznana komenda.
Bziągwa.
Ale ja już wiem, jak to trzeba zrobić, tylko że mnie jakiś ząbek zaczął bić i mnie podpalił.
Tu. Tylko wiesz, że to jest do pierwszego.
Jest, właśnie jestem przy pierwszym.
Weź przestań gwizdać. Kto tam lata?
Aj.
Weź przestań latać. Weź, Sebastian, przestań latać, no.
No ale ja czekam, aż Tomek mi to zrobi. A, to ja idę tam zniszczyć te drzwi.
Zniszczę schody.
No, zniszcz schody, zniszcz.
I stało wam się coś, któremuś tepnęło gdzieś?
Nie.
Nie.
Dobra, już wejście chyba zrobione. Okej.
Już naprawione.
Kurde, ja nigdy nie tepałem, ja tylko umiem ustawić game.
No dobra, myślę, dobra, już będziemy kończyli dzisiejszy odcinek. A, tak, w dzisiejszym odcinku dużo nie zrobiliśmy, ale tam jakoś, jakoś.
Ała.
No. Dobra, weź. Dobra. Dobra, no, to więc komentujcie, subskrybujcie.
Ale chodź, musimy się razem pożegnać.
Cześć!